Hejka, z tej strony Simolandas, witam Was serdecznie na moim kanale i jak widzicie po tytule, dzisiaj będzie kolejny odcinek z The Sims 4 Ranczo, tym razem rozgrywka, ale zanim, jak możecie zauważyć, jest inna jakość, ponieważ mam nowy komputer, w końcu mamy nowy sprzęt do nagrywania. Ale nie będę przedłużała, więc pamiętajcie, łapkujcie, subskrybujcie mój kanał, zostawicie dzwoneczek, żeby nic nie pominąć i wpadajcie na social media, linki oczywiście w opisie i w opisie również, jaki mam sprzęt. Zobaczcie tego konika, czy on nie jest przesłodki. No, cudo. Ja już nie mogę się doczekać, żeby z wami przejść tą rozgryweczkę, więc nie będę przedłużała, lecimy oczywiście z graniem. Ale na początek, oczywiście, jak możecie zauważyć, jest tutaj domek, który zbudowałam oczywiście sama. Więc jeżeli chcecie taki domek właśnie sobie pobrać, to Was serdecznie zapraszam oczywiście na moją galerię Simolandas. Wchodzimy oczywiście w katalog i tam możecie oczywiście pobrać oto ten domek. Więc tak się prezentuje i tyle kosztuje, możecie zobaczyć. I możecie również pobrać moją rodzinkę, ale zanim, czekajcie, muszę ją udostępnić, bo ją zapomniałam udostępnić, więc klikamy i udostępniamy moją rodzinkę. Więc możecie ją również już pobrać. Lecimy z rozgryweczką. Dobra, na początek ogarnijmy podstawowe rzeczy, które mamy, czyli dzieci i tak dalej. A dopiero później ogarniemy z ranczem związane oczywiście rzeczy. Dobra, trzeba zadbać oczywiście o malutką, więc trzeba zapewnić jej potrzeby snu. No i ją położymy do łóżeczka. A tą oczywiście drugą malutką trzeba wysadzić na nocnik. Tak, na nocnik. Dobra. A my się zajmijmy konikiem. Oczywiście Chloe. Chloe, chyba ona ma na imię Chloe. Niech ona tu zadba o konika. Większość opcji mamy niestety zablokowane, ponieważ nie są rozwinięte temperamenty, znaczy w sumie poziom temperamentu konika. Oczywiście, więc koń będzie rozwijał poziomy temperamentu, to tym bardziej będą odblokowywane jakieś relacje i tak dalej. Mamy ich dosyć sporo. Co tu mamy? Dowiedz się więcej o umiejętności koni. Nie, nie trzeba. Postaramy się sami. O, zdobywa temperament. Dzięki nowo zdobytemu temperamentowi Bella lepiej sobie teraz radzi w relacjach towarzyskich z simami i innymi końmi. W miarę rozwoju umiejętności interakcje te będą coraz łatwiejsze do wykonania. Dorosłe konie z dobrze rozwiniętym temperamentem będą rzadziej rzucać jeźdźców oraz lepiej radzić sobie podczas wykonywania prac społecznych oraz takich aktywności jak zawody westernowe, skoki przez przeszkody czy czempionat. Aby śledzić postępy w rozwoju umiejętności klacz o imieniu Bella, wybierz otwórz profil w panelu związków. Okej. O, jak słodko Chloe karmi tego konika.
Szczerze mówiąc, ja się cieszę, że w końcu dodali konie. Tak długo czekaliśmy na nie. No wiadomo, tryb otwartego świata fajnie by było, ale cóż. Bella i Chloe się przyjaźnią, no to super. Dobra, czy mamy jakieś odblokowane nowe interakcje? Chyba nie, bo jeszcze temperamenty nie zostały do końca rozwinięte, więc trzeba je rozwinąć. Bez nich, no niestety, większość opcji jest zablokowana, ale część już mamy odblokowanych. Dobra, napełnijmy oczywiście miseczkę, bo potrzebują zwierzęta coś jeść, tak? I będziemy dalej lecieć z rozgrywką z dodatku The Sims 4 Ranczo. Dajcie mi znać w komentarzu, czy podoba Wam się w ogóle ta nazwa The Sims 4 Ranczo, czy jakoś byście chcieli, żeby te Simsy nazywały się inaczej. Dobra, muszę dodać oczywiście drapak dla kota, ponieważ nie dodałam go, więc muszę go dodać. Idźmy oczywiście, zajmijmy się tymi rzeczami, co mamy związane z oczywiście tym dodatkiem. Więc weźmy oczywiście nasiona i zróbmy nektar. Mamy ich dosyć sporo. Bella, zobaczmy oczywiście, czy gdzieś jest pokazany i jaki masz poziom temperamentów. Masz umiejętności temperamentów 1. O, wartość 1000 simoleonów. Okej, no tak, bo w końcu możemy sprzedawać te konie, tak. Szczerze mówiąc, jestem dumna z tego, że dodali te konie i że te interakcje są tak cudowne, dopracowane w ogóle. Dobra, weźmy oczywiście, zróbmy nektar. Jaki mamy odblokowany, czyli jabłkowy. Musimy kupować właśnie warzywa, owoce, znaczy nie musimy kupować, możemy je też hodować. I jak mamy je w wyposażeniu, to możemy już wykonać jakiś nektar. I tu mamy jabłkowy. Zobaczmy, jak ona go zrobi. Wrzuciła oczywiście owocki, wchodzi bez butów. Tap, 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 ugniata. I ja tylko czekam, aż się przewróci, bo ja lubię ten moment. <laughs> Mówiłam. Udało jej się to. Co ten człowiek chce od naszego konika? No na pewno, proszę mi go nie kraść. Ani go się z nim nie zaprzyjaźnić, żeby mi go zabrać. Nie, nie, nie. Dobra, zobaczmy tą trawę preriową. Czyli możemy ją zebrać, wykopać. Ty jako dorosły masz jakieś inne interakcje? Nie, raczej nie, masz te same. A ta dalej robi te nektary. Dobra, niech ugniata te owoce. A ten co tutaj robi dalej? A, czyli tnie dalej trawę. O, zdobywa umiejętność. Megan zdobywa umiejętność przyrządzania nektarów. Teraz może korzystać z maszyny do wytwarzania nektarów, aby otrzymać oraz butelkować nektar winogronowy i nektar jabłkowy. Przyrządzając nektar przy użyciu maszyny do wytwarzania nektaru, Megan rozwija umiejętności i odblokowuje kolejne receptury.
Dobra, dobra, dawaj chłopie z tą trawą preriową, no bo trzeba ją nakarmić, oczywiście konika. A dobra, czyli otrzymaliśmy te właśnie siano z trawy preriowej, czyli owoc współpracy simów i natury. No okej. A ta przyrządziła nektar oczywiście, więc zobaczmy, co piszą na ten temat. Główny składnik jabłko sprawia, że simowie czują przypływ inspiracji. No spoko, super. A czyli możemy go też właśnie przytrzymywać, żeby jego jakość była lepsza. Dobra, spróbuję umieścić to właśnie w szafeczce, która jest o tutaj. Czekajcie, tutaj. O, przechowaj wszystkie butelki z nektarem. Przechowaj wszystkie butelki i odłóż na długie leżakowanie. No spoko, fajnie, że jest taka opcja, żeby właśnie wino tak jakby dojrzało. Spoko. Dobra, weź skończ już wycinać tą trawę preriową, idź się zajmij trochę koniem. Już myślałam, że psa pogryzła wiewiórka. Dobra, mamy tutaj na leżaczku oczywiście nektar, więc super, że właśnie te nektary mogą dojrzeć. Jej, jaka słodka ta interakcja, jak tego konika ten nasz sim czesze. Co mamy tutaj? Zadzwoń na giełdę zwierząt, Bella ucz jeść. Ojej, jak słodko sobie śpi. To nie urocze, bardzo urocze. Dobra, Jackson, może byś w końcu dał jeść temu konikowi, żeby miał co jeść, więc wyłóżmy oczywiście sianko, czy tą trawę preriową. I zróbmy jakiegoś grilla. Zobaczmy, czy coś nowego mamy. Chlebek kowbojski. To jest chyba coś nowego. Więc to na pewno zrobimy. A czy coś jeszcze jest? Szczerze nie wiem. Nie widzę nic takiego nowego chyba. Zróbmy ten chlebek kowbojski. Co jeszcze tu porobimy? O, niech się dziecko pobuja. Niech pokaże nam, jak się buja na tym nowym oczywiście fotelu bujanym. A ten oczywiście zrobił nam te pyszne kowbojskie jedzenie, czyli chlebek. Więc smacznemu go oczywiście Simowi życzymy. <laughs> Możecie napisać w komentarzu. Mała też oczywiście je chlebek. No i patrzcie, właśnie w taki sposób się buja na nowym krześle. Więc nieźle. I co robi nasz konik? Stoi, więc go podrapmy, popielęgnujmy go, porozmawiajmy sobie troszeczkę z nim, interakcje jakieś wykonajmy. A zobaczmy, co tu mamy w tym mieście, bo jestem ciekawa. Tutaj mamy tego grilla nowego, więc możemy w mieście samemu zrobić grilla. Tu mamy coś. O, tu mamy bar.
Tu mamy bar, tu mamy jakieś po prostu sztuczne budynki. Tutaj mamy, że możemy kupić kozy, miniaturki, spożywcze towary i przedmioty sprzedać lub kupić. Więc tam zejdziemy, zobaczymy, co tam mają. Okej, więc posprzedajemy, pokupujemy. Tu nic nie ma. Tu, o, tu coś było. Tu możemy zaplanować strój, zmienić strój. Więc mamy 3 budynki z interakcjami jak na razie. Tu taki park z krzesłami, z fontanną. Tu taki mini ogrodek, gdzie możemy sobie coś zasadzić. Jakieś roślinki. Tu mamy to coś. Zawsze zapominam, jak się to nazywa. Mamy ośrodek jeździecki, w którym możemy kupić konia, sprzedać konia, adoptować konia. Możemy brać udział w konkursach oczywiście jeździeckich. Tutaj mamy kolejny park. A tutaj stoją właśnie naczepy i samochody. Jakby to coś inicjowało, żeby to samochody w Simsach 4. Fajnie by było, ale przy świecie zamkniętym no to tak troszkę średnio. Patrząc na konie. Tutaj mamy klub nocny. Jak on się prezentuje w środku? Oj, czekajcie. O, no całkiem spoko. Fajnie, że dodali parę rzeczy innych niż jakieś domki i tak dalej. No i tu już jest domek. No i tu mamy rzeczkę. Dobra, tu mamy też rzeczy, które rosną, czyli kamienie i tak dalej, które możemy też zbierać, jak w innych miastach. Więc spoko. Tutaj mamy miejscówkę, gdzie konie mogą właśnie sobie skakać przez przeszkody, czy biegać wokół beczek. Więc spoko, że te opcje są za darmo dostępne, że nie musimy ich kupować w domu. Dobra, leć, czekam. Przypominam, że centrum jeździeckie jest otwarte od 7 do 19. Jeśli natrafisz na zamknięte drzwi, odwiedź nas następnego dnia. No dobra, niech tak sobie będzie. Odwiedzimy jeszcze kiedyś tam właśnie ten ośrodek jeździecki, lęki zwierzaków. Mam nadzieję, że konie nie mają lęków, bo przy psach czy kotach są. Czasami utrudniają interakcje wykonywać. O, tu jest ten taki sklepik, który mi taki klimat daje. Już wam mówiłam, że uwielbiam klimat westernu, no i ogólnie klimaty takie. Więc dla mnie to jest idealny dodatek. O, mamy tutaj kozy i owieczki, więc jakieś sobie tutaj kupimy. Mamy tu białą owcę, brązową, czarną, czerwoną, kolorową, różową, pomarańczową. Sporo, ale <laughs> to nie przesadzajmy. To nie Minecraft, żebyśmy kupowali owce kolorowe, więc weźmy sobie taką zwykłą owieczkę. A kozy mamy alpejską, białą, brązową, czarną.
Centkowaną, dalmatyńską, z białym paskiem, no dużo jest też, więc sobie weźmy tą alpejską, mieć mleko alpejskie. No i mam tutaj oczywiście nową imprezę, albo dwie nowe imprezy, Dzień Zwierząt Gospodarskich. Goście chętnie zostawiają datki na rzecz rancza w postaci simoleonów. Ile? Cóż, to już zależy od powodzenia imprezy. Konie, owce miniaturki, kozy miniaturki, ojeny. Zabawa z tymi zwierzakami i opieka nad nimi jest pewnie dla niektórych zwykłą codziennością. Lecz przyjaciele i członkowie społeczeństwa znajdują w tych czynnościach mnóstwo frajdy. Zgromadź się i świętujcie. Cieszmy się tym, co dają te zwierzaki. Mamy tutaj drugą imprezę Spęd na ranczu. Nagrody za wyzwanie mamy te same, a opis tej imprezy to: baw się z rodziną i znajomymi podczas spędu na ranczu. Będzie muzyka ranczerska, tańce kowbojskie, grill, picie nektaru i cała masa pogawędek. Przeżyj niezapomniany dzień na ranczu. Jak widzieliście, ustawiłam oczywiście te dwie imprezy, więc w kolejnym odcinku oczywiście będziemy imprezować. A teraz wróćmy oczywiście do domku i zostawmy te wszystkie rzeczki i zobaczmy te zwierzątka. Ale na początek czekajcie, jeszcze kupię składniki właśnie do nektarów, bo są potrzebne. No i nie tylko nektarów, też do zrobienia jedzenia, tak? Więc dobra, kupiliśmy. I jedynie co nam zostało, to chyba sprzedać, ale jedynie co mamy do sprzedania to banany, więc nie będę tego robiła. Wracamy oczywiście do domku, zobaczymy potrzeby małych dzieci. O, wspominałam o gryźnięciu oczywiście psa, no to mamy teraz w tym momencie. Ja. Dobra, później tym się zajmę. Zobaczmy, co tu mamy. Trzeci poziom, super. Brak zwycięstw w konkursach, 1150 simolonów. I tak jak myślałam, czyli to wzrasta. Charakterystyka ranchera. Megan urodzona rancherka uważa, że czas spędzony na wykonywaniu obowiązków na ranczu i zajmowaniu się zwierząt to czas spędzony dobrze. No super, spoko. Czy po zakupie oczywiście rzeczy na nektary to mogę wykonać jakieś nowe, czy muszę polepszać poziomy? Tylko odblokowany winogronowy i jabłkowy. Dobra, wykonamy oba. Jackson, trzeba umieścić te zwierzęta, więc zobaczmy, jak się opiekujemy owieczkami, czy tam kozą, zależy co pierwsze kliknę, ale chyba kliknęłam kozę, tak, kozę. Więc mamy kózkę, ale słodka, nie przesłodka, no zobaczcie. Wydój dla simolony. Mamy tutaj opiekę. No dobra, no troszkę tych interakcji jest z tymi zwierzętami. Fajnie, że nie zajmują nam miejsca w domu, że są troszkę jak te krowy, I lamy, i te króliki, tylko że króliki, wiecie, one się pojawiają co jakiś czas, a krowy i lamy możemy mieć ze sobą w domu. Ale nie jest źle, dobra. Wykonajmy jakieś interakcje. O, tych na pewno nie. My chcemy być mili dla zwierząt, więc na pewno tych dwóch opcji nie ma opcji. <laughs> Jak to się mówi, nie ma opcji. O nie! Nie polubiła go. No cóż, Jackson, musisz się troszkę bardziej postarać.
Clapete Brendatu. Haha, Cranso.
A, dobra, dziecko się tam przyjaźni z kotkiem. To niech się przyjaźnią tam z zwierzętami, to jest najważniejsze. Dobra. Wydujmy. Wydujmy, oczywiście musimy wydoić, bo chcę mleko oczywiście z kozy, ale najpierw nazwijmy tą kozę, więc się niech nazywa Ozzy. Mamy kozę Ozzy.
Oh, Bushy.
I popatrzcie, nasze zwierzęta. Tylko pieska nam brak tutaj, żeby przyszedł. Dobra, tutaj mamy wszystko. Więc jak widzicie, z nią ma lepszy kontakt niż z tymi pozostałymi, no ale z tego względu, że rozwijamy, tak? Rozwijamy te umiejętności, znaczy umiejętności, interakcje z innymi zwierzętami i przez to relacje się podwiększają. Tu mamy jakieś właśnie, widzicie, różne reakcje, emocje, jakie właśnie przeżywa nasz sim, więc super, że też dają takie nowe, nie? Nie, że pomijają, zapominają o tym. O, jak słodziutko się karmi taką owieczkę, chciałam powiedzieć kuskę. A ty, koniczku, co tak stoisz? Głodny jest. No aha, dobra, lecimy, dajemy jeść. Nie ma opcji, Jackson. Megan, kończysz już te... O, już właśnie miałam mówić o tym.
Aw, Arisa Babe.
Skończyła nektar, więc zaraz zobaczymy. Ale zobaczymy, jak oczywiście je konik.
Whoa!
O, przesłodkie to jest.
Pekyoin.
Dobra, dobra, tam Chloe. O, osiągnięty 4. poziom temperamentu przez konika. Pytaj o panowanie nad temperamentem, co pomoże im szybciej uporać się z gniewem. No to spoko. Spoko, że taka opcja jest. Oj, Chloe, trzeba tego potwora pozbyć się spod tego łóżka.
Homere, Tahira, Ifaboy,
No cóż, bywa. Nasza biedna Megan jest zmęczona, więc się niech kładzie spać. O raty, zapomniałam, przecież miałam iść z pieskiem do weterynarza, więc idziemy. Przede wszystkim musimy kupić oczywiście te smakołyki ze zdrowiem i wyleczyć ogólnie. Dobra, jesteśmy już w klinice. Kupuję oczywiście te smakołyki, ale widzę, że nic nie ma dla koni, więc chyba konie nie będą chorować jak psy i koty. Skoro już kupiliśmy te leki, to zapiszmy oczywiście na badania, nie na sterylizację, tylko na badania. Jestem ciekawa, ile będziemy czekać, bo to naprawdę długo się czekało, znaczy na tym moim starym komputerze. A o tym wiecie, że mam nowy, bo wspominałam na początku. O dobra, mamy. Jakoś szybko poszło. Jakoś długo się nie czeka. Mam nadzieję, że lekarz nas przyjmie. Dobra, idziemy. W takim razie z lekarzem weterynarii.
I przebadajmy oczywiście zwierzaka. No i mamy dobre leczenie, no te droższe, nie będziemy krzywdzić psa tym tańszym, żeby nie łaził z tym na głowie. I dobra, mamy to, piesek wyleczony, więc super, wracamy oczywiście do domu i będziemy pewnie kończyć odcinek, no bo to już jest dosyć sporo. Stare jeszcze nie wyleżakowały, więc nie wiem, od czego to zależy. Ja szczerze mówiąc cieszę się, że mogę to dla Was nagrać. Wybaczcie, że to zajmuje mi dosyć długo, a zwłaszcza, że teraz jestem w pracy, znaczy pracuję, jestem w Niemczech, gdzie chodzę do pracy, więc nie mam za bardzo czasu kiedy. A, zapomniałabym, patrzcie, tu możecie oczywiście w telefonie zakupić sobie właśnie zwierzęta, nie musicie iść tam do tego budynku, ale też sobie przypomniałam, że musimy wynająć sobie rancherskiego pomocnika, bo ja sobie sama nie dam rady z tyloma zwierzętami oczywiście ogarnąć i chałupą i tym wszystkim. Nie jest jeszcze taki drogi, więc czemu by nie sobie wynająć, stać nas, to sobie go zamówimy i będzie nam pomagał, a zwłaszcza, że jeżeli mamy mieć krowy, czy mamy mieć lamy, czy mamy mieć ogólnie większość, dużą ilość zwierząt w domu i też i dzieci, no to wiadomo, lokaj nam się przyda, ale też i rancherski pomocnik, bo lokaj wszystkiego nie zrobi. A rancherski pomocnik pomoże nam przynajmniej przy ranczu, przy zwierzętach. A wiadomo, mamy też pomocnika związanego z ogrodnictwem, więc każdego możemy wynająć i każdy nam pomoże. Więc zobaczmy oczywiście, co robi Megan. Megan ugniata jeszcze właśnie owoce do nektaru. O, cześć, jestem Yoshi, twój rancherski pomocnik. Miło cię poznać. No, ciebie też mi miło poznać. Cieszę się, że cię wynajęłam. Dzięki temu będę mogła troszkę ulżyć tutaj. A dwa, wiadomo, zawsze taka pomoc zawsze może być pomocna. Zobaczymy, co on ma tutaj. Możemy go zwolnić. Nie, no, zwalniać mu go nie będziemy. Dokonaj naprawy. A, czyli on może rośliny pielęgnować, naprawiać oczywiście wszystko. No to spoko. Super. Cieszy mnie to, że jest taka opcja, więc na pewno z niego będę korzystała nie tylko teraz tutaj w rozgrywce, ale też w swojej prywatnej rozgrywce też będę z tego korzystała. Więc ja nie będę, kochani, przedłużała. I chodźmy oczywiście do kasa, bo zapomniałabym Wam wspomnieć, bo da się zrobić jednorożca. Musicie kliknąć na głowę i tutaj macie róg jednorożca. I mamy tu kształt głowy, uszy, pyszczek. Ja Wam się tego nie pokazałam, bo zapomniałam po prostu. No i właśnie przez to ominęłam to, że możemy zrobić sobie jednorożca. No zobaczcie, mamy jednorożca. Ja mówiłam, że gdzie ten jednorożec? Miał być jednorożec, jego nie ma. Więc jednak mamy w The Sims 4 jednorożca i to nie jest oczywiście mod. Więc mam nadzieję, że Wam się odcinek podobał. Pamiętajcie, łapkujcie, subskrybujcie mój kanał, zostawicie dzwoneczek, żeby nic nie pominąć i wpadajcie na social media. Linki oczywiście w opisie. Widzimy się w kolejnych odcinkach. No i cześć!